Cześć kochani. E, dziś taki luźniejszy film, wstępny, pierwszy. Wchodzę z nową serią. Chciałabym, żeby była od początku, kiedy zakładałam ten kanał. E, chciałam, żeby ona tu się znajdowała, żebym mogła poopowiadać Wam e, moją perspektywę patrzenia, to jak ja widzę świat e, i trochę nią zarazić. Nie mówię, że jestem idealna. Nie wszystko, co mam, jest idealne i dąży do czegoś e, może cudownego, może niektóre zasady w życiu mam złe, ale o tym dowiemy się w trakcie. E, cieszę się, że jest duży odzew, duży odzew na to, em, dlaczego jestem szczęśliwa, jak to robię, żeby być szczęśliwym, e, jak kochać, jak w takich sytuacjach się odnaleźć, jak sobie radzić z depresją, jak sobie radzić ze smutkiem, jak sobie radzić z samym sobą. E, I chciałabym Wam em, trochę pogadać o tym, jak ja to wszystko widzę, e, bo przeżyłam dużo, e, nie chwaląc się. <laughs> Nie, nie o to chodzi. Chciałabym po prostu Wam pokazać, że em, chciałabym, żeby moje życie, to co ja przeżyłam, nauczyło e, innych, jak sobie radzić w życiu. Em, I tak właśnie po to dziś tutaj jestem. Zapraszam. Dziś sobie odpowiemy, spróbujemy odpowiedzieć, znaleźć odpowiedź na pytanie, kim jestem? Często pada to pytanie, kim ja jestem, kim ja naprawdę jestem? E, najczęściej to pytanie zdarza się, gdy jesteśmy nastolatkami. Czy znaleźć odpowiedź jest prosto? Nie. Ale może od początku zacznijmy. E, pamiętaj, że rodząc się już jesteś kimś. Wraz z upływem lat kształtujesz się. Kształtujesz się dzięki doświadczeniom, które spotkałeś na swojej drodze przez to całe życie. Wiem, że wiele sytuacji z twojego życia było przykrych, łamiących serce. Wiem, że miałeś dużo zmartwień, płaczu, em, Przykrości. Wiem, że miałeś wiele gorszych dni. Często przez to, że doświadczamy tak wiele złego, wrzucamy wszystkich ludzi do jednego worka i mówimy: ja mam tak źle, ja mam tak beznadziejnie w życiu. Dlaczego on ma wszystko, czego chce? On ma, czego dusza zapragnie. Ma rodzinę, ma samochód, ma dom, ma pieniądze, a ja nie mam nic. I czas w tym miejscu się zatrzymać. Um, bo pójść dalej to zły kierunek. E, I dziś w tym miejscu się zatrzymamy. Zatrzymaj się, złap oddech i oddychaj spokojnie. I teraz dzięki temu, że masz większą perspektywę, przez to, że już może minęło trochę czasu od tych wydarzeń, stań, spójrz na tą swoją przeszłość i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę cała ta sytuacja była aż tak zła? Czy to, co się wydarzyło, ma tylko złe skutki i nie przyniosło nic dobrego? E, czy naprawdę ta sytuacja łamała ci serce aż tak bardzo? Czy powinna ci aż tak bardzo złamać serce? Gdy odpowiesz sobie na te pytania, w większości przypadków będzie tak, że te sytuacje nie były aż tak złe, nie były aż tak bardzo skomplikowane. Wiadomo, może sama sytuacja była zła, ale patrząc z perspektywy czasu, przyniosła dużo dobrego, przyniosła ci może szczęście, bo często wydaje nam się, na przykład przykład pary. Dziewczyna jest z chłopakiem, są ze sobą zakochani i nagle jedno drugie zdradza. Dla tego zdradzonego to jest koniec świata. Załamanie, płacz i cierpienie, dlaczego tak zrobił. Ale patrząc z drugiej perspektywy, teraz po tym czasie, ta dziewczyna czy chłopak wie, że bardzo dobrze, bo jeśli ona go raz, czy on ją raz zdradził, mógł to zrobić kolejny raz. I jeśli na przykład patrzy z perspektywy, jeśli taki człowiek zdradza, to raczej zrobi to kolejny raz, bo w młodzieńczym wieku raczej tak jest, że na jednym się nie skończy. <laughs> Tak mi się co najmniej wydaje. Więc patrząc z perspektywy, mogłaś mieć chłopaka lub mogłeś mieć dziewczynę, która by cię zdradzała na okrągło i cały czas byś czuł tylko cierpienie, a tak wydarzył się ten jeden raz, o którym się dowiedziałeś i mogłaś pójść dalej, mogłeś pójść dalej em, i zmienić swoje życie, znaleźć kogoś y, fajnego, fajnego, który cię wesprze, który cię nie zdradzi, który będzie spełniał twoje marzenia. I to pokazuje, że w danej sytuacji Dane wydarzenie może być tak ogromne, przynoszące wiele bólu, ale kiedy idziesz kawałek dalej i to wydarzenie mija, stajesz, patrzysz i widzisz, że wiele ze złych sytuacji, które się wydarzyły w twoim życiu, przynoszą ci dużo korzyści. Um, może na moim przykładzie coś tak o, <laughs> rzucę. Um, ktoś powie: dziewczyno, nie miałaś domu, nie miałaś, od... wylądowałaś w domu dziecka. Jak ty sobie z tym radzisz? A ja ci powiem tak, jestem bardzo szczęśliwa. I um, wiadomo, że dom, rodzina jest potrzebna, ale trzeba mieć taką świadomość, że wszystko, co złe, przynosi dobre, pozytywne konsekwencje. Czyli nie po to trafiłam tutaj i to może w innym odcinku poruszę, że jest kwestia dwóch typów ludzi w domu dziecka, wychowanków w domu dziecka. I trzeba popatrzeć na to tak, trafiłam tutaj, może los daje mi szansę, żeby iść dalej. I kiedyś, ja pamiętam na początku, zanim trafiłam do domu dziecka, to była masakra. Jak ja mogę trafić gdzieś? Ja tam nikogo nie znam, pewnie będą się nade mną znęcać, pewnie, nie wiem, będzie masakra jakaś. Nic nie będę mogła robić, nie rozwinę się, nie, nie będę się uczyć, będę wagarować, nie wiem, cokolwiek, takie myśli. A jednak patrząc teraz z tej perspektywy, to, co było w danej chwili wtedy najgorsze, najgorsze moje obawy, nie ziściły się w ogóle. E, cały czas jest takie parcie do przodu. E, I jakie ma to znaczenie, kim jesteśmy? Takie, że to doświadczenie, które mamy, kształtuje nas, jak już wspomniałam. I ktoś, kto nie będzie stawał i nie patrzył w przeszłość, nie żył przeszłością, bo życie przeszłością to jest najgorsze, co może być. Przeżywanie, dlaczego wyszło tak źle. I właśnie to jest o tym worku, że wrzucamy wszystkich do jednego worka. Mi jest tak źle, a oni mają tak dobrze. Ale może oni w tej chwili mają dobrze, albo ty nie widzisz ich problemów, bo często jest tak, że nie widzisz problemów innych. Po prostu ludzie żyją i chcą, żeby było jak najlepiej, ale też mają problemy. Każdy je ma. I tutaj to doświadczenie, które mamy, należy stanąć czasem, zatrzymać się, spojrzeć do tyłu i powiedzieć, czy ja naprawdę przez tą sytuację aż tak wiele straciłem? Czy ja naprawdę nie zyskałam czegoś lepszego, nie zyskałem czegoś lepszego?
I polecam to każdemu. Gdy odpowiesz sobie na te wszystkie pytania, staniesz i popatrzysz w przeszłość, zobaczysz, kim naprawdę jesteś. Zobaczysz, jakie zrobiłeś postępy, idąc do tej drogi, w której teraz jesteś. Zobaczysz, jakie popełniłeś błędy. I to jest bardzo ważne, żeby się ich nauczyć. Nauczyć się je zniwelować, żeby już ich nie było w przyszłości. E, więc to, kim jestem, to jest nasza przeszłość e, i nasza przyszłość. Dlatego, że przeszłość, uczymy się na niej i przyszłość, czyli działamy coś nowego, tworzymy coś nowego, pokazujemy, kreujemy trochę siebie i to jest piękne. To, kim jestem, na to ma też wiele czynników takich nie od nas zależnych, ale nadal związanych z doświadczeniami. Często rodzice powtarzają dzieciom, nie wiem dlaczego tak jest, ale często powtarzają dzieciom: mogłeś być lepszy, mogłeś mieć lepszą ocenę, mogłeś, nie wiem, być najlepszy w klasie, w szkole. I to też kształtuje dziecko. Jeśli dziecko przez całe życie będzie słyszało: nie jesteś najlepszy, a mogłeś być. Nie jesteś tu najlepszy, dostałeś cztery plus, ale mogłeś być lepszy. Dostałeś pięć plus, ale mogłeś być lepszy. To to dziecko będzie się czuło, czuło, że nie potrafi być lepszym, że jest kimś gorszym, że choć daje z siebie wszystko, żeby być najlepszym, zawsze jest gorszy. I to właśnie też kształtuje naszą, em, nasze ja. I to stanięcie w tym miejscu, na patrzenie z dalszej perspektywy, nakazuje też jakby, żeby spojrzeć i w tą stronę. To nie jest tylko jak my postępowaliśmy, żeby spojrzeć jak my postępujemy, żeby dowiedzieć się, kim jesteśmy i kim możemy być, ale także na postępowanie ludzi dookoła nas, właśnie na postępowanie naszych rodziców. Bo może okazać się, że nagle jesteśmy dorośli i cały czas masz w głowie, jesteś nie okej, jesteś nie najlepsza, jesteś gorsza, że masz w sobie cały czas takie poczucie, nie wiesz dlaczego, starasz się i w ogóle i nie wiesz dlaczego. I właśnie może takie stanięcie w tym miejscu, w którym jesteś i Sprawdzenie, jak ta twoja się przyszłość miała i co tam się wydarzyło, może dać ci wiele do myślenia. Możesz zrozumieć, dlaczego niektóre cechy, które masz, czym są spowodowane. Dlaczego się wiecznie czegoś boisz. Bo może dlatego właśnie, że rodzice całe życie ci mówili: nie wychodź tam, bo ktoś cię może porwać. Nie chodź po nocy, bo ktoś cię może porwać. Nie podchodź do obcych ludzi, bo mogą ci zrobić krzywdę. Nie rozmawiaj z obcymi, nie rozmawiaj e, z kimkolwiek. Nie otwieraj nikomu drzwi. E, nie wychodź sama nigdy z domu. Cały czas cię straszyli w jakiś sposób i pokazywali ci, że wszędzie jest zagrożenie. Po prostu ty możesz się przez całe życie bać. Właśnie bać się podejść do ludzi, coś zrobić z nimi. Bo ktoś cię w dzieciństwie, nieświadomie zapewne, bo to było dbanie o ciebie, ale nieświadomie mógł w dorosłym twoim życiu jakby straszyć cię trochę i ty podświadomie cały czas to masz. Więc to najważniejsze, żeby stanąć i popatrzeć w przyszłość, powie nam, kim jestem, kim będę, e, pokażę, jak wiele zrobiłeś do tej pory. E, pokażę, jak wiele możesz zrobić do tej pory. E, mam nadzieję, że trochę Ci pomogłam, trochę dam Ci do myślenia, e, bo to, żeby rozwijać siebie, jest jedną z najważniejszych kwestii w życiu. Aby ciągle się rozwijać, nie stać w miejscu i nie osiąść na laurach, że o, ja już tyle zrobiłem, to zrobiłem, tamto zrobiłem. Zawsze jest coś, z czym można pracować, ulepszyć em, i pójść w lepszym kierunku. Em, tak. Więc dziś był taki pierwszy odcinek. Jeszcze, tak wiecie, trochę się też wstydzę o tym mówić, to um, znaczy wstydzę. Tak, <laughs> no trochę tak, trochę nie wstydzę się mówić, tylko tak przed kamerą otwierać się te swoje wywody. Ale chciałabym trochę moją perspektywę Wam pokazać, tak jak wspomniałam. E, I żeby wspólnie właśnie może się jakoś rozwijać, rozwijać się. No i fajnie, myślę, że to będzie działało w dwie strony. Wy mnie będziecie powoli rozwijać, co już robicie. I, e, i to jest mega, mega fajne. E, I ja może do Was, bo wiele osób pisało mi i mówiło, że warto, żebym zaczęła takie rzeczy tworzyć. I ja też tworzyłam ten kanał trochę z taką myślą domu dziecka i tym całym, co się e, moim gadankiem. Więc dziękuję na dziś. No i ta seria będzie się pojawiać w każdy czwartek o osiemnastej.
Trzymajcie za mnie kciuki, żebym spinała się i potrafiła robić teraz dwa filmy tygodniowo. Dziękuję bardzo za oglądanko i miłego dalszej części, miłej dalszej części tygodnia. Pa, pa, kochani.